Rady Gminy. Stwierdzam na dzisiejszej sesji obecność 13 radnych, co czyni prawomocną <clears throat> tą sesję do podejmowania uchwał. Porządek dostaliście Państwo drogą elektroniczną dzisiejszych obrad. Zapoznaliście się z nim. Więc przechodzimy od razu do punktu trzeciego dzisiejszej sesji. Przyjęcie protokołu z piątej sesji Rady Gminy Grajewo. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu piątej sesji Rady Gminy Grajewo? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Jednogłośnie za. Kolejny punkt dzisiejszej sesji to podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Grajewo na 2024 rok. Proszę o głos panią skarbnik.
Szanowni Państwo, projekt zmian. Co prawda ostatnia sesja była 17 lipca, ale no jest konieczność wprowadzenia pewnych zmian, które dotyczą zadania pod nazwą remont dworku w miejscowości Kurejwa. Będziemy podpisywać umowę i realizacja zadania będzie w przyszłym roku finansowa, a zadanie było wprowadzone do budżetu w tym roku, więc żeby podpisać umowę, musimy je przenieść do wieloletniej prognozy finansowej i takie też działania zostały poczynione, czyli budżet został zmniejszony, plan dochodów i wydatków o kwotę 980 tysięcy, czyli o wysokość dofinansowania, a po wydatkach zostaje tylko 20 tysięcy udział własny w projekcie. Poza tym też szkoły podpisały dofinansowanie na realizację projektu we wszystkich trzech szkołach po 8 tysięcy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, więc korzystając z okazji proponuję się wprowadzić też po stronie dochodów i wydatków kwotę 24 tysiące na realizację tych projektów i jednocześnie zwiększyć jeszcze dochody i wydatki o kwotę 1347 zł z tytułu środków z Funduszu Pomocy na dodatkowe zadania oświatowe też kwota wpłynęła. To są szkoła w Danówku realizuje te zadania, tam jest dwóch uczniów, korzysta tam z tych zajęć i jeszcze zmniejszyć dochody o kwotę 982 zł z tytułu dotacji na wybory. Był zwrot i zostało zmniejszony plan dochodów i wydatków. Decyzja wpłynęła. Po zmianach plan dochodów wynosiłby 48 656 661 zł 20 groszy, a plan wydatków 54 404 917 zł i 20 groszy. Dziękuję.
Czy pan wójt coś do dodania?
Szanowna Rado, ja tylko chciałem jeszcze tutaj potwierdzić to, co pani skarbnik powiedziała. Po prostu chcemy szybko podpisać umowę, mamy termin do końca miesiąca lipca, dlatego ta sesja nadzwyczajna w tym trybie. Przy okazji pani skarbnik naniosła jeszcze drobne tam zmiany w planie finansowym, ale głównie to chodzi o tą naszą dworek w Kurejwie, żebyśmy ruszyli z procedurą. Dziękuję.
Dziękujemy. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Grajewo na 2024 rok? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję. Uchwała przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Grajewo na lata 2024-2034. Proszę panią skarbnik o głos.
To tak jak już wspominałam, Szanowni Państwo, w wieloletniej prognozie finansowej to owszem, rok 2024 został dostosowany do danych wynikających ze zmiany uchwały budżetowej na dzień dzisiejszy, a w wykazie przedsięwzięć zostało dodane przedsięwzięcie remont dworku w miejscowości Kurejwa z łącznym limitem nakładów na ten cel to 1 060 000 złotych, przy czym rok 2024 to 80 tysięcy złotych, to jest dokumentacja, która już jest opracowana i 20 tysięcy udział własny w projekcie i 980 tysięcy limit na rok 2025, to jest wysokość dofinansowania z Polskiego Ładu. To zadanie zostało po to przeniesione, żeby móc właśnie podpisać umowę, bo całe finansowanie tak naprawdę będzie w roku 2025 zamknie się. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Grajewo na lata 2024-2034? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto z Państwa radnych jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję. Uchwała przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu szóstego. Zamknięcie obrad. Uważam dzisiejsze obrady za zamknięte. Dziękuję.